Jak pomagać drugiej osobie skutecznie, żeby nie miała takiego poczucia, że jej narzucamy rozwiązania? Myślę, że to jest taka trochę tendencja szkolna, że nauczyli nas, że jak ktoś zadaje Ci pytanie, od razu musisz podać rozwiązanie, żebyś został właściwie oceniony, więc nie zawsze jest to jakiś taki po naszej stronie zła intencja, że chcemy sprawić przykrość tej osobie i czasem po prostu ta osoba odbiera naszą pomoc jako narzucanie się. Ale są pewne kroki, które możemy poczynić, nim zaproponujemy rozwiązanie, które pozwolą naszemu partnerowi, partnerce bądź osobie, której coś chcemy zaproponować, poczuć się zrozumianym, poczuć się akceptowanym i przede wszystkim słyszanym. Jeżeli osoba nam opowiada, że czegoś doświadcza, to takie pytanie pogłębiające, które możemy zadać, brzmi w ten sposób. Czy możesz mi więcej na ten temat powiedzieć? Kontynuujemy. Co w tej sytuacji wydaje Ci się najtrudniejsze, najgorsze? Z czym wydaje Ci się, że sobie nie poradzisz? Czyli nim my zaproponujemy naszą własną perspektywę, pogłębiamy rozpoznanie, jak nasz rozmówca patrzy na dany problem w jego życiu. To jest bardzo ważne, bo jak druga osoba poczuje się słyszana, to w tym momencie nie ma oporu, a często jest tak, że jeżeli mamy takie poczucie, wow, jestem usłyszany, to same rozwiązania nam się pojawiają. Więc jakie pytanie możemy zadać kolejne? Czego Ci potrzeba albo jakie masz pomysły na rozwiązanie tej sytuacji czy tego problemu? Czyli najpierw poznajemy, co ta osoba już odkryła albo co wymyśliła, żeby zmienić swoje położenie. Jeżeli nam załóżmy powie, że właśnie czuje się totalnie bezradny czy bezradna w tej sytuacji i potrzebuje jakichś wskazówek, to możemy zapytać się tej osoby, czy chciałabyś posłuchać moich wskazówek? Albo czy chciałbyś usłyszeć moje sugestie, niekoniecznie wskazówki, bo to jest takie typowo powiedzmy psychologiczne, tak? Ale czy chciałbyś poznać moje sugestie, albo jak ja bym zachował się w tej konkretnej sytuacji. Może się okazać, że druga osoba powie nam na przykład nie, ponieważ ma już kogoś, kto zna się powiedzmy na tym temacie, doświadczył tego, rozwiązał ten problem, dlatego nie chcąc nas urazić, chce po prostu skonsultować się ze specjalistą w tej dziedzinie. Ważne, żeby nasze ego w tym momencie nie brało tego do siebie, ponieważ każdy z nas ma prawo słuchać wskazówek od tych osób, od których chce, ale w ogóle zadanie tego pytania daje przestrzeń tej osobie, bo ona widzi, że my od razu nie lecimy z takim, a ja mam tutaj dla Ciebie gotowiec. Zauważcie, ile razy w takich rozmowach po prostu czujemy się niewidziani i niesłyszani, bo mówimy, słuchaj, wiesz, mam z tym problem, a ta osoba dalej, tu, robimy to, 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 to.
Ale może ja już mam jakiś pomysł, albo może ja już czegoś próbowałam, co nie wyszło. Dlatego zadanie tego pytania, nawet właśnie, czy próbowałaś już, czy próbowałeś rozwiązać ten problem w jakiś sposób i jakie były tego efekty. Najważniejsze przy pomocy zawsze jest dogłębne zrozumienie perspektywy drugiej osoby. Jeżeli ona czuje się widziana i słyszana, w tym momencie łatwiej jest przyjąć nasze wskazówki czy nasze sugestie i dzięki temu nie czuje się osaczona, ani też nie czuje, że po prostu nie interesuje nas, co ona czuje, co ona myśli, bo od razu mamy gotowce i mamy takie wrażenie, jakbyśmy byli ważniejsi i wiedzieli więcej. A w takich sytuacjach nie chodzi o to, żeby zdominować naszego partnera, tylko żeby pokazać, że widzę Cię, słyszę Cię i jeżeli chcesz usłyszeć moją perspektywę, to jestem tutaj. Trzymajcie się, buziaki.